Amazoński las deszczowy.
Ara żółtoskrzydła.
Ananasowce rosną wysoko na gałęziach drzew. Ich kwiaty są zapylane przez kolibry albo przez motyle. Pająki używają liści tych roślin jako ramy, na której plotą swe sieci.
Ananasowiec. Mieczodziób. Heliconius erato. Prządka Nephila clavipes. Drzewołaz złocisty. Philodendron scandens. Zimozielone. Tapir anta.
Figowiec Ficus crassiuscula.
Jeziora północnoamerykańskie.
Czapla modra.
Jeziora północno-wschodniej części Stanów Zjednoczonych stanowią jeden z najbogatszych słodkowodnych ekosystemów świata. W płytkiej wodzie na skraju tych jezior trzciny i szuwary zapewniają pokarm i schronienie takim zwierzętom jak żaby, żółwie i liczne ptaki. Bobry przynoszą gałęzie z okolicznych drzew, zaś wody jeziora zamieszkują różne gatunki ryb, takich jak pstrąg czy szczupak.
Bóbr kanadyjski.
Bobry kanadyjskie żyją nad jeziorami i rzekami w Ameryce Północnej, od Kanady po Meksyk. Gęste dwuwarstwowe futro chroni je od zimna, gdy wytrwale pływają w lodowatej nieraz wodzie. Ich pokarm to gałęzie i kora miękkich gatunków drzew, przede wszystkim wierzb i topól. Bobry kopią nory lub budują kilkumetrowej wysokości domki, zwane żerniami. Mają one chronić te wielkie gryzonie przed drapieżnymi ssakami, a także stanowić magazyn pokarmu podczas długiej i śnieżnej zimy.
Rybołów.
Ptaki drapieżne. Długie, ostre szpony służą im do chwytania i zabijania ofiary, a haczykowaty dziób do jej podziału. Ci dzienni łowcy mają znakomity wzrok. Mogą z bardzo daleka zauważyć ofiarę i ocenić odległość do niej. Do ptaków drapieżnych należą między innymi orły, myszołowy i sępy. Skrzydła. Ptaki śpiewające. Wiele ptaków porozumiewa się wydechem. Nieloty. Przed milionami lat wiele gatunków ptaków utraciło zdolność do lotu.
Niektóre z nich są małe i żyją na wyspach, gdzie... Sowy. Ważna różnica między sowami a dziennymi ptakami drapieżnymi polega na tym, że większość sów poluje nocą. Widzą one wyraźnie nawet przy bardzo słabym świetle. Niektóre sowy mają też znakomity słuch. Potrafią zlokalizować ofiarę w kompletnych ciemnościach. Sowy występują na wszystkich kontynentach oprócz Antarktydy. Klimat.
Pogoda. Ziemska atmosfera stale znajduje się pod wpływem ciepła płynącego ze słońca. Powoduje ono ruchy ogromnych mas powietrza, które przepływają obok siebie, niemal nie mieszając się. Różne rodzaje pogody są wynikiem przemieszczania przez wiatry mas ciepłego lub chłodnego, suchego czy wilgotnego powietrza. Miejsca ich styku nazywa się frontami. Chmury. Zielona księga.
Globalne ocieplenie.
Efekt szklarniowy. Dziura ozonowa. Poziom oceanów.
Sieć życia.
Naturalne cykle. Cykl tlenu. Przepływ energii. Życie prehistoryczne.
Ewolucja. Gatunki zmieniają swój wygląd i zwyczaje w ciągłym procesie zwanym ewolucją. Odkąd na Ziemi powstało życie, miliony gatunków roślin i zwierząt pojawiło się i Helikoptery wojskowe.
Przelatujące helikoptery były powszednim widokiem w czasie wojny wietnamskiej. Przewożono nimi amerykańskich żołnierzy walczących z komunistyczną armią Wietnamu Północnego. Przy ich pomocy Amerykanie prowadzili bitwy, ale też niszczyli wsie, pozbawiając ich mieszkańców dachu nad głową. Wojnę potępiły duże grupy społeczeństwa amerykańskiego, czemu dawały wyraz w masowych demonstracjach. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku podpisano układ pokojowy, choć walki trwały dalej. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku komuniści zdobyli Saigon, stolicę Wietnamu Południowego. Ostatni Amerykanie wycofali się z ambasady na pokładzie helikoptera.
Bierny opór. Prawa obywatelskie. W latach czterdziestych rozpoczęła się masowa migracja i osiedlanie się czarnej ludności Stanów Zjednoczonych w północnych miastach. Odważnie przeciwstawiali się oni tam segregacji rasowej i innym przejawom dyskryminacji. Biali południowcy starali się nie dopuścić do przyznania murzynom równych praw. Większość czarnych z południa nie miała nawet prawa głosu w wyborach władz stanowych. Równouprawnienie uzyskali w latach sześćdziesiątych. Zamachy stanu i rewolucje. Wspólną cechą krajów Ameryki. Junta wojskowa. Lądowanie na Księżycu.
Mahabharata. Indie Ashoki. Cesarz Ashoka był najwybitniejszym władcą z dynastii Maurjów. Panował w Indiach przez trzydzieści trzy lata, około dwieście siedemdziesiąt dwa do dwieście trzydzieści sześć przed naszą erą. Widząc cierpienia wywołane przez wojnę, przyjął zasady buddyzmu. Za jego panowania religia ta rozprzestrzeniła się w całych Indiach. Ekspansja buddyzmu. Podboje Aleksandra.
Wyruszywszy z ojczystej Macedonii wiosną trzysta trzydziestego czwartego roku przed naszą erą, dwudziestodwuletni Aleksander skierował się do Azji Mniejszej na podbój państwa perskiego. Króla Persji Dariusza Aleksander ostatecznie pokonał w bitwie pod Issos. Następnie młody zdobywca wkroczył do Egiptu. W trzysta trzydziestym pierwszym roku przed naszą erą zakończył podbój Persji i złupił jej stolicę Persepolis. Kontynuując podboje, podążał na wschód, zajął Afganistan i w trzysta dwudziestym szóstym roku przed naszą erą dotarł do północnych granic Indii. Wyczerpanym żołnierzom po trudach wojennych należał się jednak odpoczynek. Aleksander powrócił więc do Babilonu, gdzie zmarł w trzysta dwudziestym trzecim roku przed naszą erą, mając zaledwie trzydzieści dwa lata.